Tego grilla sprzedajemy teraz o dwadzieścia jeden procent taniej niż katalogowo, dokładnie o cztery tysiące czterysta złotych taniej, a to tyle co wypasiony weekend nad morzem, albo tyle co nowy iPhone, tylko że ten robi lepsze steki. Jeden grill złożony, czyli gotowy do użycia od razu, egzemplarz salonowy w stanie fabrycznym. Robimy miejsce dla nowej kolekcji dwa tysiące dwudziestego szóstego, dlatego to jedyna i niepowtarzalna okazja. Stal nierdzewna klasy premium. Grill ma dożywotnią gwarancję. Palnik do steka z temperaturą jak w restauracji. Pełny rożen z palnikiem podczerwonym. Soczyste mięso bez obracania. Ogromna powierzchnia do grillowania, czyli miejsce na ucztę dla całej ekipy. I coś, co jest w tym grillu wyjątkowe, skrzynka z miejscem na zrębki do podwędzania w grillu. Nie musisz nic skręcać ani czytać instrukcji. Ten grill już jest gotowy. Złożony przez fachowców, sprawdzony i w pełni przygotowany do pracy. Po prostu podłączasz gaz i zaczynasz od razu grillować. Kliknij, zanim ktoś sprzątnie Ci go sprzed nosa, odbierz w salonie lub zamów z dostawą do Ciebie do domu.